Słuchacie podcastu Efekt Synergii w Biznesie, tworzonego przez Pawła Pachowicza i Adriana Micka.
Rozmowy o maksymalizowaniu Twojego biznesowego potencjału poprzez dostęp do praktycznej wiedzy i społeczności ekspertów branżowych. Cześć Paweł.
Cześć Adrian, tak wyjątkowo dzisiaj zacząłeś, nie wiedziałem, jak zareagować.
Ale wybrnąłeś bardzo, bardzo męsko i bardzo odważnie z tego, bo odpowiedziałeś mi krótko, zwięźle na temat jak najbardziej i też mam nadzieję, że dzisiejszy temat będzie też zwięzły, merytoryczny, jak twoja odpowiedź.
Super. Tak. Tak, <laughs> ja bym chciał, żeby on był zwięzły, bo będzie łatwiej przyswajalny, nie będzie tam takiego monologu trwającego bardzo długo, tylko będzie jakaś interakcja między nami, to najważniejsze.
Mhm.
A po drugie, no będą konkretne takie informacje i nie za dużo też, żeby nie przeciążyć, bo to trzeba iteracyjnie wdrażać.
Mhm. Nie przeciążyć. Tak jest. No to dzisiaj jest temat, w którym ty jesteś większym ekspertem. Ty jesteś bardziej ekspertem w tym.
Nie ma większego, mniejszego i to jest efekt synergii w biznesie. W związku z tym nie ma mnie bez ciebie i ciebie beze mnie, partnerstwo.
Tak jest. Tak jest, dokładnie.
Ale dzięki. <laughs>
Dokładnie. I ponieważ my bardzo dużo rozmawiamy o procesach sprzedażowych, bardzo dużo rozmawiamy o sprzedaży w branży technologicznej, bo z tego się też no, duża część naszego doświadczenia się wywodzi.
Mhm. Się pewnie specjalizujemy troszeczkę.
Tak, stąd tu się specjalizujemy, ale też rozmawiamy w porównaniu do branży tradycyjnej, jak to wygląda. No to właśnie dzisiaj poruszymy o tym, jaka jest różnica w konsultingu, jeżeli chodzi o biznes tradycyjny i branżę technologiczną. Mówimy oczywiście o konsulting w sprzedaży.
Tak, tak. Podejrzewam, że podobnie może być w marketingu, natomiast ta sprzedaż jest tutaj, ta różnica w konsultingu, czy tylko żeby to dobrze nazwać, <laughs> że konsulting może być przeprowadzany w firmach technologicznych i tutaj oczywiście najbardziej popularną firmą technologiczną jest software house, taką, z którą mamy najwięcej pewnie do czynienia, ale też są biznesy tradycyjne.
Mhm. Tak.
No i wydaje mi się, że warto by było zaadresować te różnice, bo to może nie być oczywiste.
Mhm.
No nie wiem, czy jakbym ciebie zapytał, czy myślisz, że konsulting w firmach IT jest podobny do tego w firmach, które operują w takiej branży tradycyjnej? Co ci się nasuwa jakby na myśl jako pierwsze?
Czy powiem tak, jakbym nie znał dokładnie specyfiki tego, to bym powiedział, że pewnie nie różni się niczym, tak?
Takie podobne pewnie.
Że jest bardzo podobny proces.
Mm.
No przecież czym się może różnić sprzedaż w jednym miejscu od sprzedaży w drugim miejscu. Tak, no to jest takie trochę na takie proste rozumowanie, że no nie różni się to niczym.
Na przykład z złożonością procesu sprzedaży może się różnić. <laughs>
No właśnie, a jednak te różnice są i mam nadzieję, że o tych różnicach trochę nam dzisiaj opowiesz.
Są piekielne różnice i to też w ogóle najlepszym przykładem na to jest fakt, że bardzo rzadko zdarza się, że konsultant, który ma bardzo dużo doświadczenia w branży tradycyjnej, może tą samą robotę teoretycznie zrobić w takim obszarze IT.
Mhm. Mhm.
I tu jest bardzo dużo różnic. My na potrzeby dzisiejszego odcinka skupimy się na czterech.
Okej.
To są takie kluczowe, oczywiście tych różnic jest pewnie więcej, natomiast zrozumienie tych czterech podstawowych różnic powinno, mam wrażenie, trochę uświadomić i tym firmom, i tym firmom, czyli osobom zarządzającym może i w tych, i w tych firmach, że ten konsulting w ich przypadku no, może być albo troszeczkę bardziej złożony, albo trochę prostszy w związku z tym, że branża tradycyjna w pewnym sensie podąża za branżą IT, czyli pewne schematy, rozwiązania, czy to w prospectingu, no już dawno się wydarzyły w branży IT, natomiast w branży tradycyjnej teraz jak ktoś je zastosuje, no to ma żniwa.
Mhm. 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 Mhm.
To ma piekielne żniwa, no bo ta branża nie jest nauczona jeszcze funkcjonowania w tym takim formacie, w którym branża IT działają już od 10 lat, podejrzewam.
Mhm. No to dobra, no to czy możemy, tak, czy możemy do pierwszego, tak.
Przechodzimy do meritum? Znaczy do pierwszego elementu, który moim zdaniem odróżnia ten proces konsultingu w firmie IT i w firmie technologicznej. W ogóle <laughs> zacznę od tego, że pierwsze, co odróżnia, to jest bonus, który podam na dzień dobry.
Okej.
Bo miałem go podać na końcu, natomiast pomyślałem sobie, że zacznę od niego, bo to jest super istotne. Pierwsza rzecz, która odróżnia te dwa procesy, to jest dostępność konsultantów.
Mhm. Okej.
Czyli dużo więcej jest firm konsultingowych, które zajmują się biznesem tradycyjnym, niż firmami technologicznymi. Tych konsultantów po prostu jest mniej.
No, mogę to potwierdzić.
<laughs> Okej.
Mogę to potwierdzić.
No, to taki, bo chyba nie jest oczywiste, natomiast to też pewnie o czym świadczy, że ich jest mniej niż tych w biznesie tradycyjnym.
Mhm.
No pewnie dlatego, że jest mniej biznesów pewnie IT niż tradycyjnych. No ale to też jakby świadczy o tym, że rzadko się zdarza, że firmy, które specjalizują się w obsłudze firm tradycyjnych, także mają kompetencje, żeby obsłużyć firmy technologiczne.
Technologiczne. Mhm.
Dobra, no to pierwszy element, który przychodzi mi na myśl, to jest określenie Value proposition. Pytanie, czy value proposition to jest jasne dla ciebie?
Znaczy dla mnie jasne, jako propozycja, dla mnie propozycja wartości jest jak najbardziej jasna.
Aha, dla ciebie jasne.
Pytanie, czy jest jasna też dla naszych słuchaczy i widzów.
Tak. Tak. Co my chcemy sprzedawać? To jest istotne i to jest pytanie, po pierwsze, co chcemy sprzedawać, a po drugie, do kogo.
Mhm. Okej.
To jest bardzo, bardzo złożone w przypadku firm IT, które mają często rozwiązania customowe, czyli nie takie pudełko, które ma zawsze tą samą specyfikację, tylko to jest customowe rozwiązanie, które jest tworzone na potrzeby klienta.
Mhm. Mhm.
No i określenie tego jest piekielnie ciężkie. W biznesie tradycyjnym, jeżeli na przykład tworzymy, znaczy tworzymy, produkujemy, nie wiem, jakieś złączki metalowe albo taczki, albo tam inne rzeczy, no to stosunkowo łatwo jest określić value proposition tych taczek, jak i samej firmy, ale jest ciężko określić to value proposition, jeżeli na przykład jesteśmy firmą technologiczną, która rozwiązuje problemy w sześciu różnych industry, różne problemy i za każdym razem musi ten problem najpierw jakby w pewnym sensie zdiagnozować i potem wymyślić, zmapować procesy biznesowe, a na końcu znaleźć technologię, która pomoże zaadresować te problemy biznesowe.
Mhm. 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 Tak.
Więc
No właśnie, no i tak, no i właśnie teraz pytanie, które już w sumie trochę odpowiedziałeś.
tak.
Czy są jakieś kroki, albo jakie te kroki są, tak krótko, w dwóch czy czterech zdaniach, jakie kroki może właśnie podjąć firma taka technologiczna w tym momencie, powiedzmy, bo tutaj mówimy, że jest to o wiele trudniejsze, a pewnie framework działania może być podobny, tak, lub choć trochę podobny. Jakie takie kroki do określenia dobrego, poprawnego value proposition może taka firma podjąć, no, żeby z tym value proposition wyjść, żeby mieć go stworzonego?
Żeby to określić, no to trzeba by się zastanowić nad kilkoma aspektami. I nad podobnymi aspektami trzeba się zastanowić, jeżeli mamy do czynienia z firmą z branży tradycyjnej.
Mhm.
Czyli trzeba by się pewnie zastanowić nad grupą docelową, to trzeba by zrobić segmentację rynku też.
Okej.
Nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, <laughs> bo to jest dość złożone tak naprawdę.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że tak bardzo ogólnie mogę powiedzieć, że trzeba wiedzieć, trzeba sobie ustalić w zespole jakiś segment, do którego chcemy pewnie komunikować dane value proposition.
Mhm.
I tutaj wydaje mi się, że w przypadku firm technologicznych jest dużo więcej opcji na tworzenie value proposition. Bo to value proposition, czyli ta oferta wartości, może być bardzo różna dla bardzo różnych segmentów.
Mhm.
Bo te rozwiązania customowe i technologie rozwiązują bardzo dużo problemów w różnych industry.
Tak.
W związku z tym przetestowanie tych wszystkich opcji jest no, wręcz kluczowe do tego, żeby znaleźć tą, która najlepiej konwertuje. Boję się, że jak będę to rozwijał, to za bardzo odejdę od pozostałych punktów.
Jasne. A mogę jeszcze zadać jedno pytanie na koniec?
Proszę bardzo.
Czy może być tak, że dany produkt, przypuszczam, że tak pewnie jest, ale ty, Paweł, jako ekspert na pewno możesz to potwierdzić albo zaprzeczyć.
Ekspert na kanapie. Mhm.
Czy w takim razie taka firma, biorąc pod uwagę mnogość produktów czy zastosowań produktów technologicznych, może mieć różne value proposition dla danego segmentu rynku, danej branży firmy?
Absolutnie, absolutnie. Może i musi pewnie, a do tego może mieć różne value proposition dla różnych osób w organizacji, z którą ma zamiar podjąć współpracę.
Mhm. Mm. O, to ciekawe.
Tak, ale też wolałbym się tutaj nie zagłębiać w ten temat, bo mamy jeszcze co najmniej trzy elementy, które chciałbym omówić, a wyjaśnienie tego w obrębie naszego podcastu i tak jest niemożliwe, bo to po prostu w takim krótkim okresie czasu jest niemożliwe, a tak naprawdę nawet zrozumienie tego poprzez taką komunikację jednostronną też jest niemożliwe, bo to mam wrażenie, że to musi się wydarzyć w zakresie współpracy.
Nie zagłębiać. Mhm. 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 No to przejdźmy w takim razie do punktu numer 2.
Punkt 2, czyli rekrutacja.
Okej, dobra. Ja już widzę, już tutaj już widzę. Tu już widzę, tu już widzę.
Zaczynasz łączyć kropki, tak? To jest już takie oczywiste.
Tak.
No to rozwinę ten punkt, żeby jakby była jasność. Rekrutacja, <laughs> jakbyś sobie wyobraził, że masz zatrudnić osobę, która ma sprzedawać customowe rozwiązania IT na rynki skandynawskie i Ameryki Północnej.
Mhm.
A potem masz zrekrutować osobę, która nie wiem, na przykład w hurtowni papierniczej ma obsługiwać klienta, czy sprzedawać jakby te wyroby, które mają krótki proces sprzedaży, czyli jest, nie ma.
Mhm.
W większości pewnie dałoby się to zautomatyzować poprzez platformę e-commerce'ową, o której rozmawialiśmy w poprzednim odcinku.
Mhm.
Więc jak sobie to wyobrazisz, no to
Mhm.
Co myślisz, jest trudniejsze do znalezienia obecnie na rynku pracy?
No na pewno wyspecjalizowany specjalista, że tak powiem, <laughs> wyspecjalizowany specjalista,
<laughs> Wyspecjalizowany specjalista, no.
no, który może, biorąc pod uwagę jeszcze to value proposition, o którym mówiliśmy wcześniej, który jest w stanie dopasować się prawie jak klin, tak, między drzwi a framugę, tak, żeby akurat idealnie z produktem wejść tam, gdzie jest luka.
Albo z usługą. Jak ma produkt, to w ogóle ma z górki bardzo, a jeżeli to jest usługa, to ma pod górkę mocno.
Tak. Mhm.
Więc tak, no ta rekrutacja po prostu jest niesamowicie ciężka, jeżeli chodzi o tą branżę technologiczną. Po prostu tych osób jest mniej.
Mhm.
Mam wrażenie, że ich jest mniej z tego samego powodu, z którego jest mniej konsultantów, którzy specjalizują się w firmach <laughs> technologicznych, bo może tych firm technologicznych po prostu jest mniej, a może to są rozwiązania, czy metodologia jakby używana do tego, żeby pomagać firmom IT, no wyprzedza pewnie o 10 lat tą metodologię, która jest używana do pomocy firmom z branży tradycyjnej.
Mhm. Mhm. Mhm.
No to jest taka lekka przesada, natomiast trochę to jakby odzwierciedla taki przykład na przykład prospectingu.
Mhm. Mhm.
Prospecting to jest szereg działań, które prowadzą do tego, żeby nawiązać relacje biznesowe z nowymi klientami.
Klientami, aha.
Tak. I w IT, w branży IT, to od bardzo, bardzo dawna taka komunikacja oparta na przykład na sekwencji mailowej, to już średnio działa.
Mhm.
W takim sensie, że ci ludzie już widzieli to wszystko i od 10 lat dostają te maile, które po prostu coraz mniej działają, więc to by się należało zastanowić, czy w ogóle opierać taki prospecting o takie zimne maile, które oferują tylko value proposition.
Mhm.
Tu bym się zastanowił nad tym, czy nie zaimplementować tam jakichś podstaw account-based marketingu, żeby jednak te firmy wiedziały, że zrobiliśmy research na ich temat i mamy dla nich dobre value proposition.
Mhm. Mhm.
Czy rekrutacja, możemy to już podsumować przez następnego, czy coś tutaj jeszcze?
Myślę, że tak, ja też mam do powiedzenia jedną rzecz. Rzeczywiście ta rekrutacja jest ciężka. Specjalistów jest mało, jeżeli oni są, to są rzeczywiście rozchwytywani, jeżeli mówimy o takie stanowiska sprzedażowe, bo też powiedzmy sobie szczerze, że w ramach branży IT mamy też takie spektrum od produktów SaaS-owych, które są prawie jak produkty, po bardzo indywidualne rozwiązania, na przykład systemy na zarządzanie przedsiębiorstwem, czyli klasa ERP, tak, które są budowane w 99% zawsze pod klucz.
Aha. Tak. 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 I tutaj wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby płynnie przejść do trzeciego elementu, bo ty o niego zahaczyłeś.
Mhm. Dobra. Tak.
Długość procesu sprzedaży jest bardzo, to piekielnie różni tak naprawdę
Mhm. Tak.
te dwa podejścia do biznesu tradycyjnego i do branży IT.
Mhm.
Bo jakby się zastanowić, jaki jest cykl sprzedaży, jak długi jest cykl sprzedaży ołówka z hurtowni papierniczej.
Mhm. Tak.
No może być, że 3 sekundy.
Może być jeden telefon.
<laughs> Jeden telefon.
Mhm.
Potrzebuje 6 palet takich ołówków.
Tak.
No i sprzedawca mówi, no dobra, no to już wysyłamy, będą.
Mhm.
A jaki może być cykl sprzedaży oprogramowania, do którego samo pre-study, czyli sam okres pre-sales, zanim stworzy się ofertę, trwa 3 miesiące i kosztuje 50 tysięcy dolarów.
Mhm. Mhm. No, może być nawet półtorej roku.
Ten cykl sprzedaży może trwać półtorej roku może trwać.
Mhm.
Więc nie, <laughs> aż mi się wydaje, że nie ma co tego rozwijać po prostu.
Tak.
Czyli ten długość procesu sprzedaży jest istotna i oczywiście wpływa na efekty. No, przejdę do tego czwartego.
Ja bym jeszcze dopowiedział jedną rzecz, bo długość procesu sprzedaży, bardzo słusznie zauważyłeś, że konsultant musi wiedzieć, musi znać tą różnicę, tak?
Okej.
Musi sobie zdawać z tego sprawę, musi wiedzieć, jak nawigować, czy jak pomóc firmie nawigować ten proces sprzedaży, to jest numer jeden, ale numer dwa, myślę, że ważny jest też z tym drugi element, czyli opóźnienie tej takiej gratyfikacji dla handlowca, który w krótkich procesach sprzedażowych pewnie tą premię otrzyma szybciej, czy dostanie ją i może ją sobie wyliczyć, może nawet jakoś super świetnie wyprognozować i on wie, że jak sprzeda za tyle, to tyle zarobi i to dostanie na koniec miesiąca, tak?
Okej. Co godzinę. <laughs>
Czy tam po miesiącu, tak?
Mhm.
Jak wpłyną faktury od klientów. Natomiast tutaj w biznesie IT, no to tak naprawdę, no właśnie, you eat what you kill, tak? You eat what you kill a czasami ci handlowcy są po prostu takimi myśliwymi, którzy prawie że czekają jak snajper po prostu na tą zwierzynę i dopiero muszą czekać te 7, 8, 9, 6, 19 miesięcy i dopiero wtedy mogą zarzucić tą sieć i tego klienta złowić i wtedy dopiero mają tą gratyfikację.
A czasami to kilowanie zajmuje półtorej roku. Mhm.
I to myślę, że też jest bardzo trudne mentalnie, że tak długo potrafimy odciągać to zakończenie tego procesu.
Tak. No i to też wymaga takich umiejętności odkrywania potrzeby, czyli ten proces sprzedaży, w którym bierze udział sprzedawca plus jakiś zespół techniczny, który zajmuje się pre-salesem, czyli pomocą w stworzeniu rozwiązania, czy oferty nawet samego rozwiązania na początku.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i znowu, na przykładzie, jak chcesz kupić ten ołówek, no to odkrywanie potrzeby albo nie ma sensu, albo zajmuje 3 sekundy, do czego ten ołówek, albo chcę go sprzedać, albo chcę nim pisać na przykład.
Tak. Mhm. Mhm.
A odkrywanie potrzeby w przypadku takiego rozwiązania customowego No to to jest proces, który może trwać właśnie miesiącami i do którego musi być zaangażowane kilka osób.
Tak.
Wydaje mi się, że chyba tyle. Proces jest super, super jasny.
Tak, bo przerwałem ci punkt czwarty. Wejście w punkt czwarty.
I dochodzimy do meritum. <laughs> Czyli dochodzimy do momentu, w którym możemy podsumować te wszystkie trzy elementy jednym wyrazem.
Mhm. Mhm.
Czyli różnicę pomiędzy konsultingiem w branży tradycyjnej, a różnicę pomiędzy konsultingiem w branży IT to są takie werble. Nie mamy, mamy takiego jingla.
Nie mamy jingla niestety na werble.
Efekty tego konsultingu.
Mhm.
I <laughs> to też oczywiście brzmi tak, że to jest oczywiste, ale jeżeli się zastanowimy nad określeniem value proposition, potem zastanowimy się nad rekrutacją, potem zastanowimy się nad długością procesu sprzedaży, to jeżeli proces sprzedaży ołówka trwa 7 sekund, a proces sprzedaży customowego rozwiązania IT półtorej roku, na przykład, bo to może być też 3 miesiące albo miesiąc, no to gdzie jest łatwiej pokazać rezultaty?
Mhm. Mhm. No, na tych krótkich procesach, tak?
Na krótkich procesach, na łatwiejszej rekrutacji, no bo taką osobę można zatrudnić szybko i nie trzeba jej uczyć tak naprawdę zakamarków użyteczności tych produktów papierniczych.
Tak.
Czyli sam proces onboardingu też jest dużo łatwiejszy, prostszy, szybszy.
Mhm.
No i potem ta długość procesu sprzedaży. Jeżeli, to taki podam przykład, jakby reasumując już, skąd te efekty się biorą.
Mhm.
W przypadku, kiedy konsultant pracuje z firmą, to nie wiem, czemu ta hurtownia papiernicza, może być ta hurtownia papiernicza i w tej hurtowni jest 10 sprzedawców, którzy albo sprzedają, albo trochę obsługują, odpowiadają na zapytania. Czyli taka trochę sprzedaż, trochę obsługa klienta. No i załóżmy, że oni mają czas jakiś dedykowany na to, żeby pozyskiwać tego klienta aktywnie.
Mhm.
I dzwonią do tego klienta na przykład na zimno, albo tam coś piszą, jakieś maile może i robią to po prostu bardzo źle. Czyli nie wiedzą, do kogo piszą, nie mają value proposition, źle wykonują te zimne telefony do klientów. No to przychodzi konsultant, który zna się na branży tradycyjnej i mówi: źle robisz te telefony.
Mhm. Mhm.
I mówi: zrób je teraz tak. W przeciągu 2-3 dni maksymalnie są efekty wdrożone jego pracy.
Mhm.
Czyli efekty na koniec miesiąca są już szalone prawdopodobnie.
Tak. Tak.
No i teraz przechodzimy do branży IT, w której samo określenie tego value proposition jest jakby piekielnie ciężkie. Jeżeli tam ma mieć miejsce rekrutacja, no to ta rekrutacja sama w sobie może trwać 6 miesięcy, potem na onboarding potrzeba kilka miesięcy, żeby ta osoba była skuteczna, potem proces trwa półtorej roku sprzedaży, żeby dopiąć tego deala, no to może to stąd wynika ta różnica, że jest po prostu tak mało konsultantów, którzy specjalizują się w branży IT versus branży tradycyjnej, bo możliwość pokazania rezultatów w branży IT, no to jest, nie wiem, 10, 20, 30 razy bardziej skomplikowane niż pokazanie rezultatów w branży tradycyjnej.
Tak. Tak. Mhm. A też wiemy, że zarządy czy prezesi, którzy wynajmują takich konsultantów, liczą na zwrot jakiejś inwestycji i tak, i liczą na wykazanie tego, że rzeczywiście pieniądze, które zainwestowaliśmy, inwestujemy, dają nam zwrot.
Szybko, szybko, najlepiej jutro, żeby się zwróciło. To tak, ale to też tak trochę koloryzuje, natomiast są tacy, którzy rozumieją, są tacy, którzy myślą, że to jest tak jak w branży tradycyjnej.
Mhm.
No nie jest tak jak w branży tradycyjnej i to trzeba po prostu brać mocno pod uwagę. Jeszcze chciałem jedną rzecz zaznaczyć, czy jednak jest bonus. Nie dość, żeby bonus na początku, to jeszcze jest bonus na końcu.
Na początku to jeszcze bonus na końcu. No i to jest idealnie, myślę, żebyśmy się mogli tak zmieścić czasowo.
To jest jedyne miejsce w sieci, które ma dwa bonusy.
Dwa bonusy. <laughs>
Bonus na dzień dobry, bonus na do widzenia. No to jest taki bonus, który trochę mówi o tym, z kim my pracujemy tak naprawdę.
Mhm.
O strukturze firm tradycyjnych i o strukturze firm technologicznych.
Mhm.
Ty pewnie jakieś firmy technologiczne znasz.
Na pewno.
Tak.
Wiele.
Więc przeważnie jak pracuje się, znaczy nie przeważnie, często jak pracuje się z firmami z branży IT, no to może się zdarzyć tak, że tam nie ma działu sprzedaży ani marketingu.
Mhm.
Tylko jest właściciel.
Tak.
Albo prezes, albo CEO. No i on mówi, to ja może nie będę zatrudniał na razie nikogo, tylko sam spróbuję.
Mhm.
No i pojawia się pytanie, a ile ty masz czasu, panie prezesie, na to, żeby się zajmować aktywnie sprzedażą? No nie wiem, kurczę, z 40 minut na tydzień może.
Mhm.
Uważam, że nie do końca <laughs> wtedy to ma sens.
Tak.
Bo jakby pracowanie w takim modelu, no nie dość, że value prop ciężkie do określenia, nie dość, że długość procesu, nie dość, że odkrywanie potrzeb, nie dość, że pre-sales istotny, no to jeszcze brak czasu na to, żeby to zrealizować.
No i to jest problem rzeczywiście.
A w branży takiej tradycyjnej tam rzadko jest tak, że jest jeden, że prezes po prostu sam tam codziennie sprzedaje.
Sprzedaję. Mhm.
Jest 10 osób, te 10 osób jakby Zna swoje obowiązki i robi je codziennie, 8 godzin dziennie.
Mhm. Tak.
No i znowu ten bonus to jest taki, żeby pokazać te efekty na zespole 10-osobowym, w którym każdy ze sprzedawców pracuje 8 godzin dziennie versus prezes, który no, też pracuje pewnie nawet 15 godzin dziennie, natomiast na te dedykowane działania sprzedażowe poświęca, nie wiem, godzinę, dwie w tygodniu.
Mhm. Nie da się.
Od razu widać, gdzie będą wyniki, a gdzie nie będzie wyników.
Tak. No nie da się niestety tych wyników tak osiągnąć. Musi być dedykowana osoba. I myślę, że to pięknie było, bardzo mięsiście, bardzo konkretnie.
To wszystko.
Także myślę, że spokojnie możemy zakończyć tutaj, tak? Czyli na głównych różnicach między konsultingiem.
Ja bym to podsumował. Tak, aha, sorki, bo ty...
Tak? Podsumowałbyś jeszcze? Jeszcze myślisz?
Podsumowałbym jednym zdaniem.
O, dobrze. No to główne różnice, jeżeli chodzi o różnice w konsultingu dla procesu sprzedażowego dla branży tradycyjnej i branży technologicznej.
To będzie jedno zdanie.
Podsumowanie, Paweł.
Możliwość uzyskania zadowalających rezultatów w krótkim okresie czasu. To jest główna różnica.
Super.
Okej.
I myślę, że z tym możemy zostawić naszych słuchaczy i naszych widzów.
Kończymy. Widzimy się w następnym.
Dziękujemy bardzo.
Ja z tobą się widzę, ale też z jakby, jak się nazywa?
Tak. I widzimy się z wszystkimi widzowie.
Widzowie. A, widzowie.
Tak, z wszystkimi widzami się widzimy, tak.
Okej, z widzami. Dobra. Dzięki bardzo.
Na różnych platformach. Dziękujemy bardzo i zapraszamy do następnego odcinka.
Do zobaczenia, do usłyszenia.
Cześć. Jeżeli zainteresowało Cię to, co usłyszałeś, zapraszamy Cię do naszej grupy na Facebooku pod nazwą Efekt Synergii w Biznesie, gdzie spotkasz się z ekspertami branżowymi i pasjonatami rozwoju biznesu.